Plan mam taki, chcę udowodnić, że magazyn energii nie ma sensu. I myślę, że trafiłem...
Dlatego sprzedałem baterię wczoraj.
Sprzedałeś? No w końcu, jeden gada.
No, no na co mi? No na co mi? Jednej, jednej, jednej się pozbyłem, druga jest na wypożyczeniu.
Za halą się spotkamy, dobra?
Dobra, to dawaj. Ja zasłaniam.
Ty patrzą, pa nie, nie da rady, patrzą.
Już w tej chwili, jeżeli kupisz właśnie taki zestaw, powiedzmy, jak kupuje Piotr, to spokojnie taką cenę da się wycisnąć.
I nawet Sławek, który zawsze, zawsze powtarzał, zawsze powtarzał, że nigdy mu się nie opłacało, a zaczęło się opłacać.
On liczył, że się zawsze nie opłacało.
Do, do, do szóstki, nie? Bo później już
No, zaczęło się, zaczęło się.
Słuchajcie, jadę na... Poczekajcie, bo tu coś strasznie głośno w tym samochodzie, a mówili, że będzie cicho. Jadę na targi do Ptak Warsaw Expo. Targi magazynów energii. Ale ja tam nie jadę po to, żeby zachwalać, tylko dowiedzieć się w końcu dla kogo, po co i kiedy ten magazyn energii faktycznie ma jakikolwiek sens. Bo ostatnio było seria materiałów u mnie o tym, że, yy, że, że tak powiem, magazyn energii nie ma sensu, w zasadzie prawie w żadnym przypadku.
Tyle sprawiedliwa
Ale tylko krowa nie zmienia zdania, więc yy, będę pytał, dlatego też, yy, że tak powiem, zobaczymy, dla kogo te magazyny tak naprawdę będą.
Tyle sprawiedliwa przyszłość.
Spotkałem takiego y, Sławka, znaczy nie będę ukrywał, Sławek, my się kurde nie mieścimy, weź troszkę jakoś tak czy coś. Dobrze, słuchaj, ja dzisiaj postawiłem tezę. Magazyn energii się nie opłaca, a ty powiedz mi, jak jest. Chodzi mi o co?
No,
Bo ostatnio, nie wiem, widziałeś, byłeś na live chociaż fragmencik, byłeś fragmencik, bo się przywitałeś.
zawsze jestem.
Walczymy, rozumiesz, z tematem, bo ja chcę, chcę stanąć dzisiaj po stronie konsumentów i powiedzieć im, czy mają zakładać, czy nie mają zakładać. I byłem u producenta, takiego jednego, powiedział zakładać. A ty jesteś konsumentem, który używa tego i, i kiedy, kiedy zakładać, kiedy olać temat i w ogóle mieć to gdzieś.
Jeżeli mamy starego prosumenta, mogę trzymać jak chcesz kijek.
Nie, nie, patrzę tylko, czy nagrywa.
Jeżeli mamy starego prosumenta, masz tutaj ten, y, czas ci leci.
Ale nie widzę dźwięku. A o dźwięk chodzi, no dobra.
A, no tak, dźwięk się przydaje.
Mhm.
Jeżeli jesteśmy starym prosumentem, mamy magazyn energii w sieci, tracimy dwadzieścia procent, ale to nie jest dużo i nam się nie, ogólnie nie opłaca. Są pewne wyjątki, typu wysokie napięcie, przerwy w dostawie energii i tak dalej, ale ogólnie się nie opłaca przez czas bycia prosumentem. Jeżeli jesteśmy nowym prosumentem i sprzedajemy za grosze energię,
To też nam się nie opłaca, bo cena magazynu jest tak wysoka, że zyski związane z tym, że sobie powiedzmy, no nie wiem, jesteśmy w stanie zaoszczędzić, nie wysyłając tej energii, nie są zbyt wielkie.
To trzeba policzyć i tu już się może opłacać. Ceny magazynu są różne, są drogie, tanie. To nie jest tak, że magazyn energii to jest coś, co kosztuje dziesięć tysięcy za dziesięć kilowatogodzin. Magazyn energii jest zwykły akumulator kwasowy, samochodowy na przykład, on jest bardzo tani. Możemy go do Deja podłączyć bez problemu.
No ale to też się nie opłaca, bo jak założymy kwasowy akumulator, to on owszem będzie cztery pięć razy tańszy od yy, Life po cztery, ale znowu wytrzyma bardzo krótko.
Gdybyś Boltem jeździł przez cały rok, to się opłaca mieć Teslę?
Nie patrz w, tej, w tym kontekście.
No to właśnie. To czemu patrzysz w tym kontekście, opłaca się mieć iPhone'a?
Aha.
A no, ale telefon warto mieć.
E, nie.
Ale można mieć zwykły telefon.
Można.
Tak samo, słuchajcie, tak, jesteście starym prosumentem, raczej wam się nie opłaca mieć magazyn energii.
Można też nie mieć telefonu i mieć spokój.
Jesteście nowym prosumentem, warto policzyć.
Dobrze.
Oczywiście, jeżeli ktoś powie wam, że chce od was ogromne pieniądze, to się nie opłaca, ale są dotacje, dofinansowania, inne rzeczy i tani magazyn energii na pewno się opłaci.
Wreszcie, wreszcie jeden, który powie mi, że magazyn energii nie ma sensu.
Tak, magazyn energii nie ma sensu, co widać po tych targach. Jest tak dużo ludzi.
Ale nie, tak poważnie, posłuchaj. Ja postawiłem taką tezę w dzisiejszym filmie, że magazyn energii nie ma sensu i, i dlaczego tak uważam, że nie ma sensu. Koszt magazynu y, kontra y, zyski z niego. I ja patrzę tylko i wyłącznie na finanse. Słucham.
Powiem w ten sposób, jeżeli za kilowatogodzinę będzie powyżej złotówki, to magazyn jak najbardziej ma już sens. A będą nam płacić dwadzieścia pięć groszy za kilowatogodzinę. To już jak najbardziej ma sens.
No to... Ale jak ty to policzyłeś?
No liczyliśmy nawet na live'ie, że to jest, przyjmując nawet najdroższy magazyn energii, najdroższe, że nic się nie znacie, wszystko wam przychodzi podłączać firma, to koszt jednej kilowatogodziny z magazynu to jest maksymalnie pięćdziesiąt groszy. Więc jak będzie, jak mamy mieć płacone dwadzieścia pięć groszy, no to jest dopiero siedemdziesiąt pięć groszy. Czyli jeszcze dwadzieścia pięć groszy mamy do przodu.
No wiem, ale liczyliśmy też to, liczyliśmy też to, <laughs> właśnie możemy się zmieścić, co?
Tak, ale
Li, liczyliśmy też to, że jeżeli sprzedajemy po dwadzieścia pięć groszy, yy, powiedzmy, że złoty dwadzieścia kosztuje prąd już, no nie?
no to w tym momencie już się opłaca.
dwadzieścia pięć groszy nam nie zapłacą za energię, czyli jesteśmy tylko do przodu o jakieś...
Magazyn. Złotówkę.
Nie, nie jesteśmy złotówkę, bo pięćdziesiąt groszy powiedziałeś mi, że koszt wyprodukowania energii...
No tak, czyli o dwadzieścia pięć groszy, a w przypadku, gdy podajesz złoty dwadzieścia pięć, to pięćdziesiąt groszy już wychodzi.
No to dwadzieścia pięć groszy... No to weź mi tutaj nie oszukuj widzów, bo skoro wyszło nam tylko dwadzieścia pięć groszy zysku, to weź mi teraz powiedz, jak ten magazyn miałby przewalać tą energię, żeby, żeby on się zwrócił, bo ja chcę, on ma mi się zwrócić.
No i właśnie dlatego on się zwróci po około siedmiu do dziesięciu lat.
Wielokrotnie.
Więc tak mniej więcej to będzie. A będzie trzymał kolejne dziesięć lat. Dłużej, czyli dwadzieścia lat łącznie.
dwadzieścia lat niby ma wytrzymać yy, lifę po cztery.
No tak wygląda z moich testów, na którym tym akumulatorze, co zrobiłem tysiąc i coś tam cykli e, w rok.
Ja znowu zadaję...
Trudne pytania.
Ja znowu zadaję y, podstawowe pytanie, które dzisiaj y, przewija mi się przez cały film. Y, plan mam taki. Chcę udowodnić, że magazyn energii nie ma sensu. I myślę, że trafiłem...
Dlatego sprzedałem baterię wczoraj.
Sprzedałeś? No w końcu, jeden gada.
No, no na co mi, no na co mi. Jednej, jednej, jednej się pozbyłem, druga jest na wypożyczeniu i trzecia tak leżą, bo muszą.
No, no dobra, no ale powiedz tak, jak ty to widzisz, bo przecież ty jesteś na meteringu, po co ty to robisz w ogóle?
E, żeby wam pomagać i innym, jak to działa. Nie, chciałem zobaczyć, e, jak, jak, czy przetrwam zimę, nie?
Mhm. No i?
No i, się, i okazało się, że...
Nie.
Znaczy nie, no to nie przetrwać zimę przetrwałem, tylko e, dzięki trackerom, magazynom energii na sześćdziesiąt kilowatogodzin, innym rzeczom, nie? Udało mi się sezon grzewczy cały ogarnąć trzydzieści siedem procent ze swojego, a resztę trzeba było z sieci.
Czyli trzydzieści siedem procent miałeś autokonsumpcji.
Nie, no dzięki magazynom i bezpośredniej, nie? No, czyli wniosek jest taki, że trzeba dom lepiej ocieplić.
Okej. No dobra, no ale tak, bo ty też lubisz tak liczyć trochę, no nie? Weź podpowiedz ludziom, bo ludzie tego nie wiedzą. Nie wiedzą, co mają zrobić. Mają zakładać magazyny energii na nowych zasadach, czy nie mają zakładać magazynów energii?
No to, to, to jest mus.
No ale one są drogie.
No one są drogie, no ale jak nie masz magazynu, to tylko płacisz, nie?
Mhm.
Policz sobie za cały, nie wiem, mi, nie miesiąc, cały rok rachunki. Ile byś sobie kilowatogodzin magazynu za te pieniądze kupił?
No tak, ale z, z drugiej strony niektórzy twierdzą, że lepiej, yy, bo to kupowanie takiego magazynu to, że kupujesz sobie na parę lat, yy, wiesz, energię, nie?
No to mi też tak mówili, że sobie kupuję na parę lat energię, jak wchodziłem w prosumenta i panele zakładałem, nie? Ale sobie kupiłem wtedy po sześćdziesiąt trzy grosze. I do dzisiaj, mówię tak, w rozliczeniu liczę.
Po sześćdziesiąt trzy grosze, w sensie za...
Tak, w dwa tysiące szesnastym roku, jak zacząłem być prosumentem, nie?
Aha, okej.
No, no to wtedy zapłaciłem do przodu, nie? Te trzydzieści siedem tysięcy, no i w tamtym roku już na zero.
Na zero już jesteś.
No, dalej jedziemy z koksem, po prostu ciągniemy tą energię ile się da, póki nam prosument...
A powiększasz instalację jeszcze, czy nie?
Nie, póki jestem, wiesz, w, w net meteringu, mi się, mi się myli, to nie ma sensu, bo i tak mam za dużo tego prądu, mimo auta elektrycznego.
Mhm. Okej. A dużo jeździsz autem?
Nie ogarniam. No, w koło komina, do, po, po bułki do sklepu. Średnio tysiąc kilometrów na miesiąc.
Ale jeździsz jeszcze spalinowym, czy już w ogóle nie jeździsz spalinowym?
Daleko mam do... Nie, bo tam trzeba biegi zmienić.
Okej, a tutaj tylko dodajesz gazu.
<laughs> A tu tylko do jest gazu.
To jest taki, to jest taki samochód idiotoodporny, kurde.
<laughs>
Gaz, puszczasz.
Nie, do, wygo- do wygodnego się człowiek szybko przyzwyczaja, nie?
Okej.
<laughs>
No dobra, czyli co, nie podpowiesz, czy, czy, czyli nie, nie potwierdzisz mojej tezy znowu?
Może nie, znaczy nie, e, no nie, w nowym systemie pasuje mieć przynajmniej dziesięć piętnaście kilowatogodzin na pracę buforową.
Mhm.
Nie, żeby, wiesz, na zimę nazbierać czy coś, tylko żeby nie marnować tej energii po prostu.
Nie, nie, wiadomo.
Na bieżąco, na bieżąco.
Żeby nie oddawać, chociaż na to, inaczej, no bo